Napełnić beczkę wodą.
Drugie otwarte, niekonwencjonalne zawody sportowo-pożarnicze sprawiły, że plac przy remizie O S P w Przewozie stał się prawdziwym wehikułem czasu. Kluczowym punktem toru było obsłużenie tradycyjnej sikawki.
Mamy w sumie bodajże dwadzieścia siedem drużyn, są podzielone na dorosłych, młodzież i dzieci. Wszystkich wiąże sikawka. Sikawka konna, stary zabytkowy sprzęt. Celem tego jest po prostu przypomnienie, uświadomienie dzieci, jak kiedyś, kiedyś nasi przodkowie gasili pożary, jakiego sprzętu używali.
Jest to sprzęt używany typowo pod zawody, jak i ta dziecięca, jak i ta dla drużyn młodzieżowych oraz dla drużyn seniorów. Jest używana po prostu dla rywalizacji. No i dosyć dobrze nam to wychodzi, no bo do, zajmujemy po prostu dobre miejsca w sikawkach konnych.
Podczas wydarzenia druhowie z całego regionu musieli zmierzyć się z torem przeszkód, który dostosowany był do poszczególnych grup wiekowych. Jako pierwsi wyruszyli najmłodsi, następnie młodzież i dorośli.
Jest super atmosfera, można porywalizować z jakimiś tam właśnie kolegami, przeciwnikami.
Najtrudniejsze przeciskanie piłki przez węże.
My, my byliśmy tylko na jednym treningu, ale wszystko ogarniamy. Jesteśmy spoceni i no, dobrzy jesteśmy i tyle.
Wydarzenie przyciąga druhów, którzy na co dzień korzystają z nowoczesnego sprzętu gaśniczego. Podczas zawodów mają możliwość sprawdzenia swoich sił w obsłudze dawniej używanej pompy tłokowej.
Coraz więcej mamy zgłoszonych drużyn, coraz młodsi uczestnicy startują. Widać, że duch rywalizacji w nich jest i to nas bardzo cieszy.
Zawody umożliwiają spotkanie z sąsiednimi jednostkami oraz porównania swojej sprawności z innymi druhami. Emocje towarzyszące przy pokonywaniu przeszkód zostają z druhami na długo.
Dzieci zapoznają się już od najmłodszych lat, od najmłodszych lat, cztero, pięcio, sześciolatki już z tym sprzętem, obijają się, rozwijanie węży, podanie wody, to jest do nich satysfakcja, no i w szkołach, czy później jak się spotykają, jest tylko rozmowa, no braliśmy udział w zawodach, w zawodach, będziemy strażakami. To ich motywuje pod tym względem, no i uważam, że powinno to być robione i pod takim adresem trzeba zawsze iść.
Po zawodach nadszedł czas na zasłużony odpoczynek. Dla uczestników oraz dopingujących przygotowane zostały stanowiska gastronomiczne oraz zabawa taneczna z zespołem B I S.